Cześć kochani, VLOGMAS numer 2. Ja właśnie wstałam, jak widzicie. Tam jest Kamciu. On jeszcze śpi. Kamciu!
Powiem Wam, że na okres zimowy to ja bardzo lubię spać u babci w salonie, ponieważ tam jest ciepło. Mój pokój niestety nie ma warunków, bo ma bardzo, bardzo cienkie ściany, więc uwierzcie mi, tu jest potwornie zimno. Wczoraj robiłam live'a z Movie Star Planet, byliście mega aktywni na nim i obiecałam Wam, że pootwieram prezenty i tak też właśnie zrobię teraz, więc ja już sobie szykuję mojego laptopa i zaczynamy otwieranie prezentów. Ok, myszki, zróbmy sobie losowanie. W międzyczasie chciałam Wam podziękować naprawdę każdemu z osobna i wszystkim razem za wczorajszego live'a. Byliście nieziemscy. Mam nadzieję, że na kolejny wpadniecie. Jutro w środa, 3 grudnia, również robię live'a. Również będzie live, więc mam nadzieję, że wpadniecie. Ok, i kręcimy ostatni raz. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Dostałam od Was również całą masę, aż 4 pozdrowienia, ale to po prostu nie będę teraz otwierać, bo chcę to zrobić na live, jak aktywuję sobie boosterka. Będę Wam wyświetlać niki tych osób. Dirmadi, bardzo dziękuję. Zobaczcie sobie. Wbijamy do niej grafiki, do każdego, kogo Wam pokażę, wbijamy grafiki. I otwórzmy sobie te prezenty. Zobaczmy. Uuu, jakie piękne włosy. Wampir Wika 123. Taka osóbka. I ona nam zaspamowała animacja, rewelacja. Lecimy dalej, nie poddajemy się. Znowu Minta 3333. Kokardeczki. I Julinoj 1234. Bardzo dziękuję za włoski piękne.
Dziękuję wszystkim razem i osobno jeszcze raz. Mam nadzieję, że będziecie na kolejnym live'ie na TikToku. Taka sama nazwa jak YouTube. Ostatnimi czasy bardzo lubię brać ashwagandę, więc dzisiaj też ją sobie wezmę. Najlepiej nie myśleć o jej smaku, bo jest obrzydliwa. Ja korzystam aktualnie z mojej maczy. Jest rewelacyjna. Jak na razie najlepsza macza, jaką piłam. Sypię sobie około 3 gwiazdych. Troszkę. <clears throat> Ciepłą wodę po prostu. Nalewam jej dosłownie trochę, żeby mi się taka glinka zrobiła. Teraz dolewam wody. Tyle. I sobie ją spieniam. Cześć kochani, zaczniemy sobie otwieranie dzisiaj kalendarzy wcześnie rano. Jest godzina 9 i w Zozolach mamy okienko numer 2. I mamy Zozola chyba jabłuszkowego. Tu się nie przejmujcie tą dziurą. Tu mamy, okej, znowu jakieś dwa krążki. Karmello. Uuu, jaka ładna, czekajcie. Ale wygląda tak. Mamy czekoladkę. Czarna mamba. Nadziewanie na bazie czarnej czekolady, której smak wzbogaca chrupiące prażynki, ukryte w wyjątkowej, delikatnej, ciemnej czekoladzie. Okej, czyli dziś mamy, że tak to powiem, zdrowo. Tak małe litereczki. Prezencik. Tu nie ma napisane, jakie to smaki, więc mi się wydaje, że chyba wszystkie będą takie same. Zozole, zozole, zozole. Tu dwójkę od razu zauważyłam. Takie pastelowe cukiereczki. Ten z alkoholami. Dwójeczka jest tu.
Aha, jest napisane. Dzisiejszy jest o smaku grappa, a wczorajszy był o smaku Kirish Likor. Aha, czyli wiśniowy likier. Powiem wam, nawet tam nie czułam tak szczerze wiśniowego likieru. Teraz piesek, kamuniek, kamuniek, dwójeczka. O, też kółeczka dzisiaj. Nie umiem wyjąć. Takie płaty. Ostatni kalendarz Holly. Dwójka. I dwójkę. W dwójce mamy... O! Arbuzowy. Mega. Ja lubię arbuzowe rzeczy.
Sobie obiadek i zaraz sobie włączę coś na YouTubie do oglądania. Kurczaczek, ciapka pusta. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale są to ziemniaki z masełkiem i z kiszoną kapustą. Kocham.
Kochani, ja właśnie robię obiadek. Do tego patrzę sobie na pogodę za oknem. Jest dość ładna. Możecie zauważyć. Alejandriew ma już zaświecone dzisiaj. Troszkę mam sprzątania, ale troszkę, więc powinno szybko pójść. Już w sumie dużo zrobiłam. Czekam, aż mi się pranie zrobi, a podłogi umyję później, bo teraz bez sensu. Dzisiaj jeszcze mam 3 godziny korepetycji. 3. <laughs> Dużo, ale damy radę.
Właśnie będę przerabiać maturę ustną z angielskiego.
Okej, kochani, przepraszam, dogrywam się, bo włączyłam w mikrofonie pogłos i nie brzmiało to za dobrze. Przyszła do mnie, w sumie przyszły lampy oświetleniowe do nagrywek. Mega, mega fajne. Zawsze takich marzyłam. Myślę, że teraz będę mogła jeszcze bardziej profesjonalne filmy tworzyć. Tak one się prezentują. Zobaczcie sobie, je się podwyższa. One mają chyba 1,70 m łącznie. Jak się maksymalnie wysunie, tak świeci, więc i to jedna tak świeci. Obydwie są takie same, więc myślę, że teraz będą jeszcze lepsze jakościowo nagrania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Nie kosztowały dużo. Tutaj coś mówię, że bardzo się cieszę i że dostałam kalendarz adwentowy. Niestety Rafał jest dzisiaj w pracy, więc muszę sobie poradzić sama. Jutro na jutrzejszym vlogmasie Rafał otworzy za 2 grudnia i za 3 grudnia. Taką piękną torebeczkę dostałam. Pochwalę Wam się, co tutaj otrzymałam. Uwaga, uwaga. Wyciągam i są to kule do kąpieli o zapachu cynamon z ciasteczkiem. Nie pachną cynamonem, pachną takim mydłem, ale takim ładnym mydłem.
Więc bardzo fajne, bo ja bardzo lubię kule do kąpieli. Następną rzeczą, jaką dostałam, to są takie czekoladki z Carmello, takie łyżki czekoladowe, to są takie do rozpuszczania w mleku, więc mega fajne. Kiedyś takie miałam mleczne, były dobre, były naprawdę dobre. I ostatnią rzeczą, jaką wyciągam, jest coś w papierze. Let's see, let's see. Co to może być? Ja już widzę. Kubeczek, ale patrzcie, jaki piękny. Patrzcie, jaki on jest boski. Jezus, to jest najsłodszy kubek w mojej kolekcji. Jest przekozacki, bardzo dziękuję. Ja kiedyś o nim wspominałam Rafałowi, że mi się mega podoba i jak widać posłuchał. Tu nawet są dziury w środku na nóżki. Będzie się to ciężko myło, ale myślę, że damy radę. Boże, idealny komplet mi stworzył. Te czekoladki z Carmello, kubeczek, do tego gorąca kąpiel z kulami do kąpieli. No, czego chcieć więcej, kochani? Czego po prostu chcieć więcej? Jest to mega, bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, za 2 grudnia w kalendarzu. Nie dość, że te kupne kalendarze były mega, to kalendarz personalizowany też mi się mega podobał, a Wy czekajcie na Vlogmasa numer 3. Widzimy się o tej samej porze codziennie. Jeszcze Wam przerwę, przepraszam bardzo, już idę spać, już Wam tylko dogram, że zrobiłam ten napój Holly.
Okej, kochani, zanim pójdę, pozwoliłam sobie zrobić napój z Holly, żeby przetestować smak.
Zapytałam Rafała, czy mogę.
Zapytałam Rafała, czy mogę.
Powiedział, że tak, ale że mam mu chociaż troszkę zostawić, żeby mógł sobie spróbować, więc tak też zrobię.
Powiedział mi, że tak, ale mam mu zostawić, jak wróci z pracy, więc ja się tylko napiję.
Ja tylko łyczka wezmę, bo ja nie przepadam za takimi rzeczami, żeby wypijać w takich ilościach.
Pachnie mega chemicznym arbuzem, ale pachnie ładnie, pachnie zachęcająco.
Dzisiejsze to chyba było hydration, nawodnienie, pachnie mocno arbuzem, taki tymbark arbuzowy, bardzo ładnie.
Kolor, kurde, kamera tak go nie oddaje, ale jest przepiękny, jak iPhone 16.
Zobaczymy, czy będzie miał chemiczny smak. Myślę, myślę, analizuję dane.
Tak jak myślałam. Jak typowe rzeczy o smaku arbuza.
Finalnie bardzo mi smakował. Ten granatowy troszkę bardziej mi smakował, ale nie jest zły.
Ale wam powiem, bardziej chemicznie pachnie niż smakuje. Smakuje arbuzem, takim dobrym arbuzem, jakbyście kupili w lato.
Naprawdę mega fajne. Bardziej naturalnie smakuje niż pachnie.
Mega, mega. Chociaż ten granatowy osobiście mi bardziej siedział. No, dziękuję za uwagę.